Witam przedstawicieli mediów, witam trenerów na konferencji pomeczowej, prasowej. Przypomnę, drużyna MLKS Motor Lubawa podejmowała drużynę MKS Mazur Ełk. O zabranie głosu, podsumowanie spotkania proszę trenera drużyny gości, pana Pawła Sobolewskiego.
Witam. Jadąc do Lubawy wiedzieliśmy, że czeka nas ciężki mecz. Wiedzieliśmy, że jest to dobra drużyna, ale mieliśmy swój pomysł na grę. Chcieliśmy grać spokojnie. Szukaliśmy stałych fragmentów, bo wiedzieliśmy, że możemy z tego stałego fragmentu strzelić bramkę. Były takie i w pierwszej połowie sytuacje, i w drugiej połowie były sytuacje. Niestety o meczu za wiele nie można powiedzieć dobrego. Dużo przerywanych akcji, można powiedzieć, że troszkę takiej dużo walki na boisku na pewno, dużo żółtych kartek było. Niestety przegrywamy mecz w 93 minucie po jednym błędzie. Nie robiliśmy do 93 minuty błędów. Drużyna z Lubawy, myślę, że tu trener po prostu nie dawaliśmy okazji ku temu, żeby strzelić bramkę. Popełniliśmy jeden błąd w 93, tracimy bramkę i niestety przegrywamy ten mecz. Żałuję i szkoda mi moich chłopaków, bo naprawdę dali z siebie bardzo dużo w tym meczu, ale niestety przegrywamy po jednym błędzie. Dziękuję bardzo.
Gości, a o zabranie głosu i podsumowanie spotkania proszę trenera drużyny gospodarzy, pana Krzysztofa Malinowskiego.
Tak jak już Paweł powiedział, ciężki mecz, tak samo dla nas, jak i dla nich, ale również dla kibica. Nie był to piękny spektakl piłkarski. My cierpieliśmy bardzo fizycznie. Myślę, że od pierwszej minuty mieliśmy zupełnie inne założenia. Mieliśmy siąść wysoko pressingiem, mieliśmy po stracie stosować kontrapressing. <laughs> Brakowało i jednego, i drugiego. Nie byliśmy dzisiaj energetyczni, nie biegaliśmy tyle, co w poprzednich meczach. Gramy co 3 dni, nie są to zawodowcy, chłopcy normalnie jeszcze pracują i myślę, że dzisiaj Te nasze zmęczenie było naprawdę bardzo, bardzo widoczne. Jednak przy takim zmęczeniu, przy ciężkim meczu zdobywamy 3 punkty, więc naprawdę chwała, chwała chłopakom, bo dali z siebie naprawdę maksa, mimo tego, że może kibic tego nie doceni, bo tego nie było widać, ale ja ich znam naprawdę każdego z osobna, znam tą drużynę i wiem, że naprawdę było nam dzisiaj ciężko. My na tym boisku po prostu umieraliśmy. Drużyna trenera Pawła bardzo dobrze się broniła. Wiedzieliśmy też o tym, że mają mocne stałe fragmenty, ale my nawet przy tych stałych fragmentach nie zachowywaliśmy koncentracji, gdzie znaliśmy zawodników, numery, wszystko wiedzieliśmy, kto w które miejsce idzie, jednak dzisiaj ta głowa oprócz nóg również nie chciała. Więc jeszcze raz gratuluję swojej drużynie, bo naprawdę bardzo, bardzo ciężko wywalczone 3 punkty, które zostają w Lubawie, które bardzo nam pomogą, a myślę, że z Ełkiem jeszcze nie jedna drużyna dozna porażki. Dziękuję bardzo.
Dziękuję trenerowi drużyny gospodarzy. Jeżeli są jakieś pytania ze strony mediów, to bardzo proszę.
Ja mam pytanie do trenera drużyny Motoru. Panie trenerze, jest siódma kolejka. Prosiłbym o krótkie resumé tego sezonu. Który mecz był najlepszy? No i co jeszcze możemy się po drużynie spodziewać?
Powiem tak, myślę, że część kibiców znowu będzie mówiła, ten dziad gada głupoty. Jednak ja wiem, że ta drużyna naprawdę od pierwszego meczu, nie licząc u siebie meczu z Pisą Barczewą, wygląda naprawdę dobrze. No już w Korszach, gdzie to jest niesamowicie ciężki teren. Wspomnę, że dzisiaj tam przegrywa lider Zatoka Braniewo na razie 1-0. My stamtąd wywozimy 3 punkty. Kolejny mecz, tu akurat na pewno najsłabszy i to bez problemu można powiedzieć, gdzie u siebie straciliśmy punkty z Pisą Barczewą. Następne mecze wyjazdowe, znowuż w Ornecie zgarniamy komplet punktów, również zdobywamy bramkę w samej końcówce i to na pewno cechuje tą drużynę, że ona się nie poddaje do samego końca. Bardzo ciężki mecz z Polonią Lidzbark, gdzie uważam, że Polonia to jest naprawdę jedna z silniejszych drużyn w tej lidze. Mieliśmy pomysł na mecz, wygrać się nie udało, ale nie przegraliśmy, zdobyliśmy 1 punkt. Kolejny mecz pojechaliśmy do Kętrzyna. Nie licząc indywidualnych błędów, naprawdę graliśmy dobry mecz. My prowadziliśmy na wyjeździe 1-0, prowadziliśmy 2-1, mieliśmy sytuację na 3-1, mieliśmy sytuację na 3-2.
A błędy indywidualne naprawdę zadecydowały o tym, że my z Kętrzyna wróciliśmy bez punktów. Drużyna była bardzo zła, nie mogła doczekać się kolejnego meczu i myślę, że w Elblągu z tą elbląską zdolną młodzieżą pokazaliśmy, że naprawdę jesteśmy dobrą drużyną, wyrachowaną drużyną, która zagrała bardzo dobre zawody w defensywie, ale i nie dopuściła przeciwnika do żadnej sytuacji. Dzisiaj, to co powiedziałem, ciężary. Jednak w piłkę my graliśmy, mieliśmy bardzo dużo posiadania tej piłki, tylko dzisiaj robiliśmy to wszystko na zwolnionym tempie, ale myślę, że to też nie był nie wiadomo jak zły mecz przy takim zmęczeniu. Nie można mówić o złym meczu, bo zdobyliśmy 3 punkty. Czekamy na kolejny ciężki mecz. Jedziemy do Giżycka. 8. kolejka, jeśli się nie mylę. My z tych 8 kolejek gramy 5 wyjazdowych, więc to na pewno też dla nas ma znaczenie, mimo tego, że na tych wyjazdach gramy dobrze. Jednak jechać 250 km czy 200 i tak jak Paweł dzisiaj wracać naprawdę bardzo zły, że tych punktów nie udało się zdobyć i to nie jest tak łatwo. Ci ludzie zwalniają się z pracy, żeby na ten mecz jechać, bo to nie jest Iława, Ostróda, gdzie dojeżdżamy w pół godziny. I na pewno mam nadzieję, że w tym Giżycku również powalczymy, tak jak w tych wszystkich wcześniejszych meczach. I znowuż zagramy za 3 dni mecz pucharowy, po kolejnych 3 dniach znowu mecz ligowy, więc tego grania naprawdę jest mnóstwo. A dzisiaj myślę, że rezerwowi naprawdę dali radę i wnieśli nową jakość i odciążyli tych zawodników, którzy grali naprawdę więcej. To się nazywa drużyna. Dziękuję.
Dziękuję trenerowi drużyny gospodarzy. Czy są może jakieś pytania do trenerów? Bardzo proszę. Jeżeli nie ma, dziękuję przedstawicielom medium, dziękuję trenerom, życzę powodzenia trenerom w dalszych rozgrywkach.
Zabieraj cukier.